Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nietypowo z Polski. Przylecieliśmy z góralką piątek. W piątek mamy niedzielę. 3 dni taki szybki strzał przed świętami. Korzystając z okazji, jakby ktoś chciał sobie zamówić miody, to śmiało dzwonić pod ten numer telefonu. Są i słuchajcie, zestawy prezentowe, pyłek kwiatowy. No wszystkiego jest pod dostatkiem. Tato już się tym zajmuje, nie wiem, z 20, chyba 30 lat, także sprawdzony. Dzwonić i zamawiać, a i zestawy prezentowe. Jak ktoś nie ma pomysłu na święta dla swoich bliskich, babci, cioci, to coś takiego myślę, że fajna sprawa. Mama robi te zestawy prezentowe tu na miejscu, można zadzwonić i się dogadać, w jakiej cenie ten zestaw miałby być. Zobaczcie. Wspomnienia z dzieciństwa wracają jak gumę do żucia z ramki. Wystarczy sobie uciąć kawałek. Piękna sprawa. I co wam chciałem jeszcze powiedzieć? Myślałem, że tego już nie ma. Miałem kilka czy kilkanaście słoików dostałem od mamy. To są dżemy, tylko takie wiecie, mama poszła do lasu, nazbierała. Tutaj koło domu owoce obrodziły w tym roku bardzo dobrze i narobiła kilkanaście skrzynek takich dżemów, bez konserwantów, bez cukrów, bez jakichś innych. I mówi, a narobię tego, może sobie to sprzedam, coś sobie tam dorobię do tej swojej tam wypłaty. I nie wiem już teraz dokładnie, po ile ona te słoiki sprzedaje, ale chyba po 10 albo 12 zł. Możecie zadzwonić i dopytać. I 2 albo 3 słoiki sprzedała tylko przez chyba 2 albo 3 miesiące. <laughs> I to jeszcze w takich, wiecie, pieniądzach, no nie wiem, czy to jest dużo za ten słoik, znaczy dużo. Byłem na jarmarku, zapłaciłem za 3 herbaty z goździkami, torebka tylko trochę wody ciepłej, 68 zł. A kobieta poszła do lasu, całe lato chodziła, zbierała, obrabiała koło tego, narobiła takich dżemów bez, wiecie, bez cukrów, bez cudów, bez chemii, bez jakichś takich godziadostwa, które jest w tych wszystkich supermarketach i 3 słoiki sprzedała. <laughs> Nie do pojęcia. Zamawiać, słuchajcie, macie numer telefonu, jakby ktoś chciał, no zróbcie tam hałas, 10-12 zł, bo tak parę osób zadzwoniło pod ten numer i złożyło zamówienie mojej mamie, na pewno zrobiłoby się bardzo miło, że ta praca nie poszła na darmo, także zamawiać. No i tyle, nie przedłużam, słuchajcie, wstępu, zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka.
To, że wynająłem garaż większy na tej samej farmie, bo tam akurat minęliśmy po lewej stronie garaż, w którym zaczynałem tutaj w Southampton swoją przygodę z budowaniem kamperów, to na duży plus, bo to codziennie mi przypomina o tym progresie, który zrobiłem. Zimno, pozamarzane wszystko, ale przepiękny kolor nieba. Muszę sobie jakiś dobry aparat kupić, bo ale by wychodziły fajne zdjęcia. No jakby taki kadr złapał do foty. Pięknie. Czuć mróz. 2, -2 jest chyba, albo nawet może i więcej. Okno, które dostałem od widzów, a też nagrywają Camper Go. Tak się nazywa ich kanał na YouTubie. Przyda mi się teraz. Jest roleta, jest moskitiera. Już w sumie minęły z dobre 2 godziny, wyszło słońce i wszystko już odtaje powoli. Tak, jedno okno, już mam otwór wycięty z lewej strony. No i przez to, że jest długi base, wypadałoby dać drugie i to zamontuję z tyłu, bo ma roletę i moskitierę, więc to się świetnie sprawdzi. Zaraz podłączę to urządzenie na parę i wyczyszczę sobie te wszystkie ciężko dostępne miejsca, bo tam są fajne takie przejściówki, żeby to ogarnąć, także to jest do wyczyszczenia. No i cały klej musiałem zeskrobać, bo to okno już było wcześniej zamontowane. Więc na razie popsikałem i zaraz jeszcze będę czyścił dalej. Muszę zrobić do tego ramkę, no i osadzić. Nic trudnego. Adi już leci z tapicerką, drzwi, wszystkie słupki. Jak wstawię drugie okno, to lecimy z elektryką. Coś takiego, ale dokładnego modelu Wam nie powiem. Już to pokazywałem chyba w odcinku, ale świetna sprawa, jeśli chodzi o ciężko dostępne miejsca. To puszcza ten brud od razu. Nie trzeba żadnej chemii, rozpuszczalników. Woda tylko do zbiornika. 5 minut i tak naprawdę gotowe do tego, żeby wyczyścić.
Adi gdzieś prawdopodobnie wlazł na jakąś stronę internetową. Coś oglądałeś, jakieś świerszczyki na pewno.
YouTube.
Bo <laughs> gdzieś jego numer telefonu trafił w jakieś systemy dostępne dla firm z ubezpieczenia. Dzwonią do niego od 3 dni co godzinę i proponują mu jakieś ubezpieczenia. Wiecie, jak to jest, tych ubezpieczeń jest bardzo dużo i <laughs> Adi ma dość, bo grzecznie tam mówi do telefonu, że ma, już nie potrzebuje, nie chce zmieniać, a potem jak odkłada słuchawkę, no to leci <laughs> polska łacina. Już taki jest zmęczony?
Dość.
Dość, nie? Cały czas dzwoni ten telefon.
Normalnie garażowy prąd trzeba użyć, żeby naładować teraz.
No widzisz. Ale co wam chciałem powiedzieć? Nie wiem, ile ty masz, Adi, ale przez to, że tak do ciebie dzwonią, ja się zastanowiłem, ile ja mam tych ubezpieczeń. I teraz tak. Mam 3 swoje ubezpieczenia od ciężkich chorób, od nagłej śmierci, no, od nagłej śmierci i od uszczerbku na zdrowiu.
No to samo co ty. Od Cezarego zabraliśmy, no.
Teraz tak, ubezpieczenie na auto, ubezpieczenie na Lakiego, to już masz 5. Ubezpieczenie na telefon to jest 6. Ubezpieczenie na dom od pożarów, od powodzi, od jakichś kradzieży to jest chyba 6 albo 7. Co jeszcze? Firmowe ubezpieczenie. No w sumie jakbym wszystko przeliczył, to mam chyba albo 9, albo 10. W banku też mam jakieś ubezpieczenie od czegoś.
I każdy dzwoni.
I każdy dzwoni. I tak, tutaj 30, tutaj 20, tutaj 45, zależy co masz. Na samochód też mam sporo, chyba 60 albo 57, już teraz dokładnie nie pamiętam. No ale tych ubezpieczeń, jak tak przeliczę, to z 300 miesięcznie lekko.
To się nie robi na raty, tylko się płaci za rok.
Za cały rok.
Za samochód, no. Dużo taniej wychodzi, nie?
A nie, no to za samochód tak, ale tu takiego ubezpieczenie masz co miesiąc.
No tak, no.
No, piszcie w komentarzach, jak wy macie, bo mam 9-10 ubezpieczeń w sumie. <laughs>
I don't wanna make any changes, I don't want any new insurance, I don't want anything. Long time, it's not your problem, just delete my number. Thank you, bye. Chuju jebany. Kurwa jebany.
Dziewiąty, dziesiąty telefon dzisiaj. <laughs> No i jak się coś dziennie nie spierdzieli chociaż raz, to nie ma dnia.
Zepsuł.
Odbiło od blachy, bo blacha pofałdowana. No i co? Parę razy uderzyło już wcześniej, ale teraz dopiero się poddał ten materiał. To mam do wymiany, o. Tutaj ten środek. I on ma za zadanie otwieranie tak naprawdę wlotu, nie wiem, czy tak to mogę powiedzieć, do No, jak to się nazywa?
No wejście na nożyk.
No, na nóż, wejście na nóż. Także 26 funtów na eBayu. Już zamówiłem, a samo body 120. Ma 25% wartości. Taka pierdoła. Ale widziałem, że tam było sprzedane kilkaset sztuk, więc chyba psuje się to dosyć często. Zdarza się. Rudy już poluje. A na śniadanie makaron z bekonem, sałatka i taki sos do tego. No i standardowo dwa jajca. Nie wiem, czy będzie widać. Powinno. Renówka na zewnątrz. Porobiłem jeszcze zdjęcia dodatkowo. Odświeżyłem, bo świetne światło. Teraz ogłoszenie i wrzucam mimo wszystko ten samochód na market. Adi jedzie z tematem zabudowy dalej, a ja mam sporo jeszcze takich dodatkowych rzeczy przed wyjazdem do Polski, bo w piątek lecimy z góralką do moich rodziców odwiedzić trochę przed świętami, bo na święta zostajemy w Wielkiej Brytanii, także jakieś pierogi schabowy, wiadomo, czas z rodziną, kominek. Kilka dni zaledwie, może nie być też odcinków na kanale, ale zobaczymy, może mi się uda jeszcze nagrać dzisiaj i jutro jeden na zapas, także może nawet nie odczujecie tego mojego krótkiego wyjazdu do Polski. Jadę, komputer i działam dalej. Mamy dzień kolejny i zobaczcie. Anglia w opałach. Już to czuję. <laughs> Szkoły, wszystko, apteki pozamykane. Może tak być. Piękny widok. 12 i dopiero się wygrzebałem z domu, ale nie dlatego, że mi się dzisiaj nie chciało, tylko zmieniłem księgową i miałem jakieś tam spotkanie przez jakiś tam program. No i rachunki, cuda nie widy. I teraz trzeba jechać ogarniać dalej temat. Jackiem się boję jutro jechać na lotnisko, ten samochód już tak chodzi jak chce. Więc biorę Seata, posprawdzam płyny, oleje, zatankuję ten samochód i pojedziemy tą pszczółką. O, cyk. No. Nie ma się do czego doczepić. Opsa. Małe, fajne, to takie sprytne. No nie pasowałby mi taki samochód, bo przewieźć coś w nim no już nie za bardzo, ale tak do miasta to nie ma nic lepszego. Fajnie mieć taką właśnie małą pszczółkę na jakieś krótkie wyjazdy. W benzynie silniczek, więc na krótkie dystanse nie ma problemu. To łupnięcie to właśnie zaczepiłem felą. <laughs> Krawężnik.
Tydzień temu byłem u barbera, ale przed wyjazdem do Polski trzeba trochę ogarnąć brodę. O. Broda zrobiona, teraz czas na bank. Opsa. Dobra, bank pozałatwiany, ale wracam się jeszcze raz, bo tutaj w obsłudze siedzą trzy babeczki i wszystkie takie bardzo pomocne. W sensie, że jak coś tam potrzebuję z tym swoimi, wiecie, pierdołami, nie potrafię sobie na tej aplikacji poradzić, czasami znaleźć jakieś dane czy inne pierdoły, to one tutaj z tym nie mają problemu, a w innych oddziałach zawsze mnie wypychali, a niech pan dzwoni na customer service, to nie w moim zakresie, dlatego idę zanieść im czekoladki. O, w podziękowaniu. Trzeba doceniać dobre chęci. Oczy przecieram ze zdumienia, nawet wino jest dla psów. <laughs> Kurwa, masakra. Jak chcesz karmę kupić, to masz o. Ale w czasach przepychu żyjemy, masakra. Ja parę mielonek wystarczy. Opa. Dobra, teraz kierunek Screwfix albo Tool Station, bo muszę tam... Czekam na część do tej wyrzynarki, a jest potrzebna mi na już, więc kupię drugą. Gościu coś prawdopodobnie zawinął na sklepie, nawet nie wiem który, bo podeszła taka starsza babka do kasy i mówi do tej kasjerki, że widziała, że gościu włożył coś tam za pazuchę. No i taka odpowiedź, z której ja się zawsze śmieję, a nigdy nie przypuszczałem, że to usłyszę na żywo. No ale powiedziała oficjalnie do tej starszej kobiety, że wie pani co, ja nie będę za minimum wage ryzykować <laughs> życia i się z kimś o parę nie swoich funtów szarpać. No i w sumie, no nie wiem, wyobraźcie sobie, jesteście ochroniarzami na jakiejś stawce minimalnej w takim sklepie i ktoś coś z niego wynosi. Ryzykowalibyście utratę jakiegoś tam zdrowia czy życia za nie wiem, za tam 100 czy 200 funtów? Ja nigdy w życiu. <laughs> Nigdy w życiu. Wolałbym tą pracę stracić, niż iść się z chłopem szarpać. No. Także rozumiem ją bardzo. Popieram. Już przez chwilę myślałem, żeby kupić coś taniego, takie wiecie, zastępcze, ale z drugiej strony, jak mam wydać 60 funtów za jakiś szmelc na kablu, to już sobie wolałem kupić to samo body, bez niczego. Drugie się przyda, czasami Adi używam ja, jednocześnie byśmy chcieli, będą dwa, przyjdzie tamto, naprawię, wymienię tą część, a to będzie takie po prostu luźne. Lepiej sobie dołożyć, myślę, te parę Funtów i kupić coś lepszego. Zarejestruję się jeszcze na stronie i sobie zrobię 3 lata gwarancji na to. Ops. Dobra, bo wcześniej tego nie robiłem, a ostatnio wyczytałem, że tak można. Rok jest chyba gwarancja ze sklepem, a jak się zalogujecie przez numery na aplikacji, to macie od firmy 3 lata gwarancji na taki sprzęt. No. W całym tym amoku spraw nie miałem czasu nawet nic dzisiaj zjeść, także po drodze moja ulubiona piekarnia. Takie niezdrowe, a jakie dobre. Świeża bagietka z bekonem i serem. Smacznego. Jeszcze pachnie, jak się ją odpali, taki, wiecie, nowością smród. Kupiliśmy coś takiego i chciałem natural, tutaj coś chciałem, taki ciemny kolor, żeby zrobić sufit z dechy, ale wygląda jak brudne po 50 funtów prawie. Wygląda po prostu, jakbyś brudna deska była, nie nabiera to żadnego fajnego koloru i dajemy jednak w tym. A to jest light brown, czy jakoś tak. Robiłem w tym kolorze blaty do tego projektu renówki poprzedniego, a teraz w takim kolorze będzie sufit. O. Dzwonili dzisiaj z ubezpieczalni?
Nie.
Nie? O, to już może w końcu po tych twoich niemiłych słowach może w końcu dadzą ci spokój.
Chyba zrozumiał.
A tak z drugiej strony patrząc, no to wiesz, to są też ludzie i też chcą pracować. Wiesz, to jest ich praca. Ja myślę, że im się tak obrywa, stary, że co druga osoba
Wolałbym puszki zbierać.
ich tam jedzie o, wiesz, to wiadomo, każdy ma swój wybór. Może iść pracować gdzie tak naprawdę chce. Ale z drugiej strony myślę, że oni tam nie mają łatwego życia. <laughs> Tam ludzie nie szczędzą w tę łacinę. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. No i do ogarnięcia jeszcze został samochód. Trzeba umyć, posprzątać w środku, posprawdzać płyny, zatankować i nie dam zarobić. Sam sobie posprzątam. Biorę się za odkurzacz, łapię i lecę z tematem. Piątek, sobota, niedziela zleciało. No tak poza kamerą nic wam nie nagrywałem. Zostawiłem ten czas tak dla siebie, dla rodziny, tym bardziej, że widzę się z rodzicami raz na ruski rok, na parę miesięcy i niewiele się tu pozmieniało. Takie polskie klimaty. Robią tą drogę już chyba ósmy miesiąc. Dzisiaj dzwonili, niedziela w kościele. W piątek byliśmy na jarmarku, poodwiedzałem trochę bliskich. Obiadów to zjadłem chyba ze 30. <laughs> Wszędzie obiady.
Góralka o, ze mną zadowolona mamusia. Pomachać walizki do auta i wracamy z powrotem. Dziękuję bardzo. Zaraz przyjdę jeszcze cię wyprzytulać. No, także słuchajcie, no chciałem coś wam tam nagrać, ale wiecie jak to jest. Człowiek się cieszy każdą chwilą, jak przyjeżdża do tego domu raz na jakiś czas. Garaże postawione w końcu. Auta już nie zamarzają, a tu się nic nie zmieniło. Często pytacie o tą stodołę. Co z tą stodołą? Może kiedyś coś tam się z tym podziała, ale na pewno nie teraz. Tak się czas zmienia, zasuwa niesamowicie to wszystko do przodu. Jeszcze jakiś czas temu planowałem, stałem, nagrywałem wam. W życiu jak na karuzeli. Opa, pszczoły śpią. O, ale by było gdzie pochodzić z detektorem. Popielone drzewka. No. Fajnie, fajnie. Tak przyjechać chociaż na chwilę do tego domu. Ciepło, kominek, fajnie. Zarąbiście. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam już tej końcówki. Taki okrojony tu lotnisko, tu już pożegnanie z Polski, nic tam po środku nie było, no ale zadowoleni jesteśmy. I od jutra wam zacznę nagrywać z powrotem na garażu. Nie przedłużam, słuchajcie, trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.